Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Dziwne u mnie działa, czyli na byłym kanale ScratchSPWZ. Kontynuujemy tydzień z Arduino i dziś kolejny projekt, ale ponieważ dzisiaj miałem ciężki dzień, więc dzisiaj będzie krótko, szybko i na temat. Słuchajcie, na stole projekt, którego mi się ostatnim razem zrobić nie chciało, a więc projekt, który składa się z sześciu diod. Te diody są podpięte do kolejnych pinów cyfrowych w Arduino. No i mamy potencjometr, który w zależności od wartości, jaką przepuszcza na pin analogowy, to tyle diod nam się świeci. Ten program napisałem w oparciu o kurs Forbotu, on jest tam troszkę zmieniony w stosunku do tego kursu, no bo tutaj możecie zauważyć jedną ciekawą rzecz, a mianowicie w momencie, gdy przez nasz układ płynie największy prąd i do pinu analogowego idzie wartość tysiąc dwadzieścia trzy, to właśnie nasze diody nie świecą w ogóle, natomiast wszystkie świecą wtedy, kiedy prąd, który tam płynie, wynosi zero, tak? A więc odczyt na pinie analogowym jest zero. Dlaczego tak, to powiem za chwilę. Natomiast odwrotny układ, to znaczy podobny, ale odwrotnie działający, pokażę Wam teraz na Tinkercadzie. Też sobie złożyłem, tutaj dołączyłem dodatkowo woltomierz, żeby to było widać. Czyli tutaj widać w tym momencie, że na pięciu woltach świecą jeszcze wszystkie diody, natomiast na zerze mi się nie świecą i tutaj no taki ciekawy układ. Mówię, odwrotność tego, co mam na płytce, tak wydaje się trochę bardziej logicznie, nie? Ale ten mój program, który tutaj mam i który kiedyś sobie napisałem, wygląda tak dlatego, ponieważ został dostosowany, słuchajcie, do potrzeb nie potencjometru, a fotorezystora, tak? Czyli kolejnego czujnika analogowego, moglibyśmy powiedzieć, czy komponentu analogowego, który nam da odpowiednie odczyty. I teraz ten potencjometr właśnie, słuchajcie, zastąpimy sobie, oj, znowu trąciłem kamerę, zastąpimy sobie naszym fotorezystorem, czyli takim, takim komponentem, który będzie nam reagował na światło. Dobra, ten komponent ma dwie nóżki. I teraz tak, do jednej z tych nóżek podepniemy sobie nasz pin analogowy. Dobra. Jednocześnie tą samą nóżkę, do którego, do której idzie, będzie szedł pin analogowy, podepniemy sobie do masy przez rezystor jeden kilo ohm. Zobaczmy się tutaj. Cyk.
Dobra. Czyli ściągniemy tą nóżkę do masy. Tu mamy masę. Natomiast drugą nóżkę, tak jak tutaj widzimy na kursie Forbota, tutaj mamy właśnie użyty fotorezystor, podepniemy sobie, słuchajcie, do plusa, czyli ja z tego potencjometru mogę to spokojnie tutaj wziąć i tą nóżkę podepniemy sobie do plusa. Ok. Czyli jeszcze raz. Potencjometru w zasadzie już nie ma, mogę go nawet wypiąć stąd, żeby nas nie zmylił. Zabieramy te kabelki. Mamy za to fotorezystor. Fotorezystor ma dwie nóżki. Tak. Nie są, nie ma tu polaryzacji, tak więc bez względu na to, jak to podepniemy, to będzie dobrze. No i jedną z tych nóżek podpinam do pinu analogowego, jednocześnie tą samą nóżkę przez rezystor jeden kilo ohm do masy, natomiast drugą nóżkę do pięciu woltów w naszym, naszym układzie. No i dobra, słuchajcie, i teraz włączam sobie mój program. Nic w nim nie zmieniam, bo to jest dokładnie ten sam program, który przed chwilą działał z potencjometrem. Ten program czyta nam pin analogowy i następnie, słuchajcie, mapuje na sześć, sześć zakresów i w zależności od tego, w którym zakresie jesteśmy, no to yy, świeci więcej lub mniej diod, diod, diod i jeżeli jest ciemno, świecą wszystko, wszystkie, im będzie bardziej jasno. Spróbujmy trochę doświetlić jeszcze. O, to świeci ich mniej, w tej chwili jedna. Czyli można powiedzieć, że jest to taka lampka, która w zależności od natężenia światła daje nam odpowiedni, odpowiedni, słuchajcie, odpowiednie światło większe jak jest ciemno, mniejsze, mniejsze jak będzie jasno. Dobra, tutaj na kursie Forbota widzimy z jedną diodą, potem ten projekt był właśnie rozbudowywany w kierunku większej ilości diod, a w zasadzie nie był, chyba to było w którymś zadaniu domowym, więc no, to by było tyle dzisiaj. Dziś, jak mówiłem, będzie raczej krótko, czyli dalej wykorzystujemy nasz przetwornik analogowo-cyfrowy. No i tylko tyle, że potencjometr, który mamy w zestawie za dwadzieścia dziewięć złotych, zastąpiliśmy fotorezystorem, który też mamy w zestawie za dwadzieścia dziewięć złotych. I teraz czytamy sobie z fotorezystora. Moglibyśmy jeszcze w ramach ciekawostki zobaczyć, co tam w zasadzie czytamy. Dobra, puśćmy ten program jeszcze raz, żeby ten port szeregowy się przeładował.
O, dobra, czyli w tym momencie, gdy świecą mi się cztery diody, wartości na pinie to około pięćset, gdy będę przyciemniał, to teraz około dwieście, a widzimy, że poniżej stu pięćdziesięciu świecą mi się wszystkie. Jeżeli będę doświetlał z kolei, no to udało mi się dojść do niespełna, słuchajcie, ośmiuset, czyli tutaj mam, o, nie wiem jak to zaświecić, żeby było więcej, dziewięćset pięćdziesiąt. Mm, czyli no nie dochodzę tam gdzieś do mm, tego maksymalnego prądu, żeby mi popłynął przez układ i wtedy by prawdopodobnie, słuchajcie, wyłączył wszystkie diody. Na pewno by się tak stało, bo tutaj właśnie w programie ta wartość zakresu sześć oznacza wyłączenie wszystkich diod. Natomiast no widzę, że nie mogę tego tak doświetlić. O, czekajcie. Dobra, czyli moje światło latarki z komórki jest niewystarczające, żeby to zrobić. No oczywiście można by było to, słuchajcie, spróbować inaczej w programie przemapować, żeby no się wyłączał jednak przy pewnym, przy pewnym natężeniu prądu. Dobra, fotorezystor. Fajna sprawa, słuchajcie. Pokazywałem wam kiedyś robota jeżdżącego po linii, takiego, którego nie trzeba programować, on tylko w oparciu o układy elektroniczne jeździ. No i teraz wam go jeszcze raz pokażę. Taki kupiłem go sobie do lutowania. No i on właśnie wykorzystuje dwa fotorezystory, żeby badać ten, tą linię i po tej linii jeździć i radzi sobie z tym całkiem nieźle. Z tym, że tutaj nie ma żadnego mikrokontrolera, po prostu w oparciu o tranzystory i tu mm, układ L M trzy dziewięć trzy, potencjometry. No, tak został zrobiony, że, że potrafi jeździć po linii, tak? Fotorezytor jest fajny naprawdę. Słuchajcie, można w bardzo podobnym celu wykorzystywać również fototranzystor, który jest podobno dokładniejszy. Też robiłem chyba takie oświetlenie, lampę taką uliczną do B B C Microbit lutowałem kiedyś wykorzystując fototranzystor. No niemniej jednak fajny czujnik, tu mamy fotorezystor. Na pewno kilka ciekawych projektów z tym związanych można zrobić. Na przykład alarm, który też niedawno pokazywałem na kanale. On był właśnie oparty o fotorezystor, czyli w ciemnościach wszystko było w porządku. W momencie otwarcia pudełka włączał się alarm, migały diody, wyła syrena. <laughs> No i taki alarm szufladowy można też w oparciu o fotorezystor wykonać. Dobra, na dziś to tyle i zapraszam Was na jutro na kolejny projekt, słuchajcie, z Arduino, w tygodniu Arduino na kanale Dziwne u mnie działa. Do zobaczenia.